Cześć kochani, cześć, witam serdecznie na dzisiejszym live'ie, pierwszym z serii trzech, na których będziemy omawiać kolejne tematy z, wybra- z wybranej przeze mnie tematyki, a mianowicie e, dzielimy sobie te trzy live'y na trzy poziomy, do jakich może dojść lektorka. O, witam pierwsze osoby, cześć. Więc na każdym z tych trzech live'ów będę poruszała temat, o, witamy kotka. <laughs> Na każdym z tych trzech live'ów będę poruszała temat wybrany z konkretnego poziomu, z konkretnego levelu. Więc dzisiaj opowiemy sobie o pewnym temacie, który już wydarza się na levelu pierwszym, na poziomie pierwszym rozwoju jako lektorka, czyli konkurencja. Wszystko by się udało, gdyby nie ta konkurencja. <laughs> Jak sprawić, żeby znikła? Czy ona musi znikać? A może da się sprawić, żeby nie przeszkadzała nam w rozwoju, w kwitnięciu biznesu? Więc tym dzisiaj chcę się z Wami podzielić. Witam kolejne osoby, które dołączają. Jak macie pytanka, to piszcie. Też nie chcę przedłużać tego live'a, chcę przekazać taki konkret, żeby też osoby, które później sobie oglądają, szczególnie też na YouTube, bo wrzucam live'y na YouTube, więc jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału Kreacja Serca, to zachęcam, bo tam można sobie te live'y obejrzeć potem na przyspieszeniu i wygodniej na pewno niż tutaj na Instagramie. Ok, więc podzieliłam rozwój lektorki na takie trzy poziomy. One opierają się na moim doświadczeniu, ale też i na obserwacji tego, jak rozwijają się lektorki, jak, jak one dochodzą coraz wyżej, wyżej do kolejnych przełomów. Wobec tego organizuję takie bezpłatne wyzwanie, na którym właśnie będę opowiadała szerzej, co musi się wydarzyć, żeby wyjść z jednego poziomu do drugiego, a, a potem oczywiście do trzeciego, czyli do momentu, kiedy uwalniamy swój czas, robimy coraz więcej produktów cyfrowych, tworzymy własne całe programy i ten czas, ten nasz grafik zamiast się cały czas zapełniać, on się tylko zapełnia do pewnego poziomu, właśnie o tym będę mówiła w levelach, a później staramy się go troszeczkę um, uwolnić, <laughs> żeby zyskać wolność na tworzenie innych projektów, które są bardziej skalowalne. I o tym będę opowiadała na wyzwaniu, na które Cię serdecznie zapraszam. Link do zapisu jest w bio na moim Instagramie, a jeśli oglądasz to na YouTube, no to jest w opisie tego filmu. Ok, zaczynajmy, bo widzę, że już kilka osób przyszło, więc przede wszystkim, czy Ty masz konkurencję? I większość lektorów, gdy zaczyna, no to ma niejako tę konkurencję, bo jest dużo osób, które uczą angielskiego, które uczą niemieckiego, hiszpańskiego. I gdy w ten sposób na to spojrzymy, no to tak, ta konkurencja jest całkiem spora.
Ale możesz to rozwiązać, gdy tylko znajdziesz swój wyróżnik, znajdziesz to, czym ty odróżniasz się od tych innych lektorów, którzy uczą angielskiego, którzy uczą niemieckiego i tak dalej. I tym wyróżnikiem może być mm, Twoja specjalizacja, nisza, osoby, do których się kierujesz, Twoja metodyka, Twoje podejście, Twój system, coś, co sprawdziłaś i zadziałało u Ciebie lub u Twoich klientów. I nazywając to tak konkretnie, będziesz w stanie wyróżnić się spośród tej konkurencji, która Cię otacza i sprawić, że nie będą oni dla Ciebie niejako zagrożeniem, bo wiesz, łatwo jest zrzucić, no tak, bo mi nie wychodzi, bo jest duża konkurencja, ale przenieśmy środek ciężkości na Ciebie. Co Ty zrobiłaś, żeby wyjść z tej konkurencji, żeby się wyróżnić, żeby pokazać, że jest w Tobie coś takiego, w co warto zainwestować i to właśnie z Tobą warto się uczyć. Ale dzisiaj tak naprawdę chciałam powiedzieć też o dwóch drogach, które możesz wybrać, żeby od tej konkurencji odejść, bo wyróżnik jest w miarę jasny. Jest to taka strategia, która pozwala Ci tak naprawdę na każdym etapie zapraszać coraz to nowe osoby, doprecyzowywać swój przekaz i przechodzić na kolejne etapy. Ale zaczynając już polecam Ci ustawić też strategię cenową, czyli nie tylko wyróżnik, to co wyróżnia Twoje podejście, ale też strategię cenową, bo jeśli wychodzisz na rynek z podejściem uczę angielskiego wszystkich, każdego i, i w żaden sposób nie mam żadnej opracowanej metodyki, korzystam z książki takiej i takiej, zapraszam. No to jest dużo takich lektorów. Poza tym ustawiasz zazwyczaj cenę w ten sposób, że patrzysz, aha, koleżanka ma sto złotych, koleżanka ma dziewięćdziesiąt, tutaj ktoś ma za osiemdziesiąt, więc a, wypośrodkuję, może dziewięćdziesiąt. Patrzysz, nikt się nie zgłasza, no to chyba cena, no to zniżam na osiemdziesiąt i tak dalej. No i pozostając w tej strategii cenowej, nic dziwnego, że ludzie wybierają najtańszą opcję, no bo to jest w miarę naturalne. Dlaczego ktoś ma przepłacać, jeśli nie wie, czym ty się wyróżniasz, tym, czym ty się cechujesz? I mm, po cenie też nie jest w stanie, w stanie tego stwierdzić, bo twoje ceny są porównywalne z innymi, więc wybierze po prostu tańszą lektorkę angielskiego. No bo jeśli ma lektorkę angielskiego za sto złotych, za dziewięćdziesiąt, za osiemdziesiąt i one mniej więcej są takie same, każda jest po studiach, każda uczy angielskiego wszystkich i jest miła atmosfera u niej, no to ja też bym wybrała chyba tańszą, bo nie rozumiałabym, dlaczego mam wydać więcej. I właśnie tutaj jest Twoja rola, żeby uświadomić klientowi, co może zyskać, jeśli za tym idzie cena, co on może uzyskać u Ciebie więcej, albo jak, jakiego typu klienta oczekujesz, z kim pracujesz, jakie mają efekty I co jesteś w stanie też temu klientowi za, zaoferować po prostu. Ale idąc dalej, pozostając w tym kręgu tych przeciętnych cen, takich rynkowych, no to nadal nie jesteś w pozycji takiej, która mówi ok, u niej jest coś innego. I wtedy zazwyczaj są dwie strategie. To działa też w kategorii nie tylko usług, ale też produktów cyfrowych na przykład, czyli rzucam wszystko tanio, no i to jest jedna strategia, czyli będę tańsza niż inni, wtedy na pewno mnie wybiorą. Ma to pewien sens, bo tak jak powiedziałam, po co przepłacać? Ja też bym wybrała kogoś tańszego, jeśli nie rozumiem różnicy pomiędzy poszczególnymi usługodawcami czy produktami. Proste. Więc jest to jedna ze strategii. No i to nie jest ta polecana <laughs> przeze mnie dla małych marek. Dlaczego? Możesz wejść w wojnę cenową, ale istnieje duże ryzyko, bo musisz na to wydać kupę forsy, <laughs> tak to nazwę, no bo musisz dotrzeć do bardzo, bardzo dużej liczby osób. Musisz iść na skalę, czyli żeby sprzedać jakieś produkty, czy mm, już nie mówiąc o usługach, bo po prostu będziesz pracowała od siódmej do dwudziestej drugiej, ale żeby to zrobić, okej, ja się zgodzę z tym, że pozyskasz klientów, mm, abstrahując już od tego, jaki to jest klient, czy naprawdę ceniący sobie jakość rozwiązań i rzetelny, ambitny i tak dalej, ale zakładając, że są to takie osoby. To teraz jest kwestia taka, że musisz do nich dotrzeć, że musisz dotrzeć do tych osób, a mała marka zazwyczaj ma małe zasięgi, początkująca marka i nie jest w stanie wyjść do szerokiego grona odbiorców, więc wtedy trzeba zainwestować w reklamy. Jeśli nie chcesz inwestować w reklamy, no to działania organiczne, które też są wymagające. Jeśli płacisz, yy, nie płacisz pieniędzmi, no to płacisz czasem. Albo obie te rzeczy. No i do im więcej osób musisz dotrzeć, tym droższe są to dla ciebie działania, tym bardziej kosztowne. I okej, może też się wydarzyć tak, że, mm, że wykończysz tę konkurencję, ale z jakim kosztem dla ciebie? Plus trzeba być naprawdę dużym graczem, żeby unieść ten czas, kiedy, kiedy przyjmujesz te wszystkie tanie usługi, wykonujesz te tanie usługi za niskie stawki, kiedy sprzedajesz za niskie stawki. No i to jest strategia dla naprawdę dużych graczy, którzy mogą, mają budżety reklamowe, mogą przeczekać ten czas, wręcz są w stanie dokładać do biznesu. To się też dzieje czasami w e-commerce, gdzie sprzedaje się produkty pewne, niektóre, poniżej poziomu rentowności, tylko po to, żeby ludzie kupowali, bo ten sprzedawca łata sobie dziurę innymi produktami. I on jest świadomy tego, że on sprzedaje poniżej progu rentowności, Ale nie obchodzi go to, nie? Po prostu. Wobec czego to jest strategia dla dużych graczy, dla dużych biznesów, dla takich, którzy są w stanie przetrwać wojnę cenową i wytrzymać ten czas, kiedy wręcz dokładają do biznesu. Bo musi, musi się to zawsze wiązać z tym, że musisz pozyskać dużo kursantów, dużo klientów, dużo osób na Twoje produkty. Ja nie mówię, że te produkty tańsze są gorsze, ale dla Ciebie jako małej marki jest to trudna sytuacja, żeby przebić się też z tym, bo mimo wszystko utożsamiamy też naszą kwotę, jaką wydajemy na dany produkt, też z jego jakością. Więc od tego też możesz nie uciec. Możesz nie uciec od tego, jacy klienci też inwestują w tego typu rozwiązania. To nie jest tak, że zawsze kupujemy tanio, bo nie chcemy stawiać na jakość, ale ryzykowne jest też budowanie całej strategii marki na czymś takim, bo czym innym są produkty tanie, które prowadzą dalej w podróży klienta, a czym innym są produkty, które po prostu wszystkie są takie tanie i, i jakby możemy mówić też o dyskontach, które też sprzedają, też sprzedają bardzo tanio i też przychodzą tam ludzie, którzy też cenią sobie jakość, ale jednak koszt pozyskania klienta jest często wyższy. No i tutaj już wchodzimy w strategię różnych promocji, że ta cała strategia komunikacji marki też jest oparta na promocjach, a te promocje też musisz odpowiednio wyliczać, żeby nie było tak, że dokładasz do promocji, bo każda promocja, każdy, każda obniżka też musi być wyliczona. I więc to też należy do Ciebie. Jest dużo z tym pracy. Nie mówię, że to jest zła strategia, bo to też zależy, do jakiego typu klienta się kierujesz. Może Twój klient właśnie tego oczekuje, więc to jest do sprawdzenia, ale teraz opowiem Ci o drugiej strategii, którą uważam, że jest dużo bardziej sensowna dla małych marek i dla osób, które zaczynają, które są początkujące. No tylko tutaj jest jeden minus poważny, <laughs> bo wymaga ona odwagi. Odwagi do działania, odwagi do stanięcia ze sobą i odwagi do wzrastania. Nie mówię, że, jeszcze raz, żeby nie być źle zrozumiana, nie mówię, że taka strategia, którą przytoczyłam wcześniej, nie wymaga odwagi, bo oj, uwierzcie, że tutaj też trzeba się mierzyć z różnymi komentarzami, z niesprzyjającymi warunkami, tak to ujmijmy, ale tutaj ta strategia wymaga przede wszystkim naszego rozwoju wewnętrznego, naszego um, rozwoju tego przyjmowania um, coraz wyższych kwot finansowych, y, czucia się z tym komfortowo i też y, podnoszenia jakości, jaką oferujemy. Więc ta strategia to jest wejście w poziom marki premium. I co to znaczy? Niekoniecznie to zawsze musi być wszystko drogie dla bogatego klienta i tak dalej. Ale ja tutaj zawsze polecam spojrzeć w ten sposób, że należy zastanowić się, co my możemy dać. Zresztą to się łączy też z tym wyróżnikiem. Co my możemy dać, czego nie daje nikt inny, co nas wyróżnia, co jest warte tego, żeby ktoś zainwestował w nasze rozwiązanie. I naturalnie to będzie też droższe. Więc kiedy my kierujemy się do segmenta um, osób, które chcą zainwestować w jakościowe rozwiązania, bo zależy im na jakimś konkretnym, na konkretnej metodzie, na konkretnym nawet lektorze, bo po prostu charakter pasuje, na tym doświadczeniu, które ktoś prezentuje, na tym podejściu, no to nagle okazuje się, że pieniądze nie, nie są aż tak istotne, jak mogłyby mm, się wydawać, nie? I wchodzimy w temat tego, co ja mogę dać, żeby zapewnić jak najlepsze rozwiązanie, jak najlepszą jakość tego, tej oferty, jak najbardziej celowaną komunikację, jak mogę dopasować to do tego potencjalnego klienta, żeby chciał iść w podróż razem ze mną. Co mogę dać, żeby opłacało się też klientowi w to zainwestować? Czy moje rozwiązanie przybliża go do jakiegoś upragnionego celu? Jeśli tak, to jakiego? Co konkretnie zyska? Czy to jest mierzalne? W jaki sposób mogę o tym jeszcze inaczej opowiedzieć, żeby on wiedział, że to jest dla niego i przybliży go do jego celu? I tutaj, kreując markę premium, po pierwsze, może nie wydarzyć się to tak, że stwierdzisz, ok, to dzisiaj, dzisiaj daję niską cenę, nałapię klientów, jak to tak często <laughs> gdzieś tam czytam, jak nałapać klientów, a później sobie podwyższę. No bo jakby który moment będzie tym, w którym to się wydarzy, że ty nagle zmienisz całą ofertę. Jeśli ty zmienisz całą ofertę na premium, czyli zaczniesz dawać tę dodatkową wartość, wyróżnisz metodykę i tak dalej, no to skutkuje to tym, że ty musisz zmienić całą komunikację, musisz zmienić cały segment klienta, czyli wszystko to, co dotychczas wypracowałaś, jest tak naprawdę wek. <laughs> Po prostu. Tak samo twoi starzy klienci raczej nie uniosą tego typu podwyżki, więc ty i tak musisz się takiej, tego typu dużego skoku, nie? Więc i tak musisz kierować się już do nowego segmentu klienta. No i na nowo określać swoją firmę, swoją markę, to co prezentujesz, więc dlaczego nie zacząć z tym już od początku? Też zobacz, jeśli jesteś w stanie zarobić odpowiednio na produktach typu premium albo bardziej personalizowanych, bardziej takich zindywidualizowanych pod konkretną osobę, albo naprawdę z konkretnym rozwiązaniem, za które ktoś chce zapłacić, chce w nie zainwestować, to Twoja marka jest w stanie urosnąć, Ty jesteś w stanie zarobić i dopiero wtedy zainwestować na przykład w reklamy, zainwestować w jakieś dodatkowe narzędzia, czyli nie od początku pcham się w koszta i zajmuję segment rynku, który chce płacić mało, no bo tam teoretycznie jest się łatwo dostać, bo każdy nie chce wydawać zbyt dużo, ale z drugiej strony jest to dla Ciebie pułapka, więc w małej marce najlepiej jest najpierw wyjść z bardzo dopracowanym choćby jednym programem, choćby jedną usługą czy produktem i tak jak uczyłam na przykład w kursie Flagowiec, że można coś takiego zrobić, choćby jedną rzecz, ale taką dopracowaną.
I dopiero sobie zwiększyć, dopiero tworzyć całą tę ścieżkę klienta, całą drabinkę. Bo jeśli ty zarobisz na swojej marce, to dopiero będziesz mogła zwiększać wpływ, zwiększać zasięg i dopiero niejako będzie cię stać na to, żeby tworzyć na przykład bezpłatne wyzwania, takie jak ja teraz tworzę, albo y, niskokosztowe produkty, które zapraszają bardziej do twojego świata. Dopiero to jest dla ciebie ten moment, kiedy ty już zarobiłaś niejako na to, a jak zaczniesz od drugiej strony, to będziesz dokładać, dokładać, dokładać i tylko się frustrować, kiedy jest zwrot, czy w ogóle on nastąpi, nie? Z biznesu. Dlatego to jest strategia może bardziej wymagająca energetycznie, bo musimy się odważyć wyjść z taką usługą, z czymś jakościowym, z czymś premium, obwiesić to światu, dopracować komunikację. To nie jest już wtedy poziom jestem nauczycielką angielskiego, tylko to jest już poziom mam swoją metodę, opowiem Ci o niej w ten sposób, w ten i w ten. Mam takie doświadczenie, takie efekty i tak dalej, więc tutaj budujemy, to jest dlatego tak bardzo potrzebne, żeby pokazać się też szerzej światu, dać, dać się, dać zabłysnąć <laughs> sobie i wejść z tym odważnie, bo ta strategia pozwoli Ci też dotrzeć do tych wyjątkowych klientów, bo zobacz, nie musisz mieć wtedy skali, nie musisz mieć tysiąca czy więcej klientów. Wystarczy Ci kilka osób, które powie Ci soczyste yes <laughs> i jesteś w stanie już utrzymać spokojnie swoją firmę, siebie i inwestować w dalsze rozwiązania, w dalszy rozwój. Więc zobacz, jest to takie wejście od razu na tego wysokiego konia, start z wysokiego C, ale on ma duży sens w przypadku małej marki, bo tak jak mówię, gdy masz usługi high ticket, gdy masz usługi premium, to wystarczy Ci kilka osób do tego, żeby ich poprowadzić po pierwsze jakościowo. Masz na to czas, masz na to energię, masz na to pomysły i fun przede wszystkim z tego. Po drugie, te osoby są zaopiekowane, a uwierz, ludzie naprawdę chcą być zaopiekowani. Cenią sobie jakość, cenią sobie personalizowane rozwiązania, cenią sobie Twoje podejście i chcą po prostu tego typu usług. To nie jest tak, że wszyscy chcą jak najtaniej, jak najszybciej, byle jak. To nie jest tak, albo że wszyscy szukają tylko, gdzie tutaj jest najtaniej, bo nie chodzi tak do końca o cenę. Tutaj chodzi o doświadczenie, o to, co jesteś w stanie zaoferować. Na, naturalnie też, też powiem tak, w jednym z webinarów mówiłam o tym, że cena jest jednym z trzech elementów oferty premium w moim doświadczeniu i oczywiście jest nierozerwalnie związana z tym, no bo naturalnie ty dajesz więcej, dajesz innego rodzaju doświadczenie, dajesz dodatkowe rzeczy do tego, więc to naturalnie, że też za tym idzie cena, ale dzięki temu twoi klienci mogą mieć też lepsze doświadczenie, no i ty możesz rozwijać swoją markę i później, jak już cię na to po prostu stać, oferować usługi darmowe, niskopłatne, low-ticketowe i taką strategię bym przyjęła, bo na tym segmencie premium jest dużo miejsca do zagospodarowania. Wydaje się, że mało osób jest w stanie zainwestować w takie rozwiązanie, ale to jest tylko przekonanie, błąd poznawczy, bo wcale nie jest tak. I nawet nam się nie wydaje, jakie osoby cenią sobie właśnie taką jakość, bo to nie jest tak, że tylko osoby ultra bogate mogą sobie na to pozwolić. Nie, bo ja już słyszałam też historię o osobach, które mają mnóstwo zasobów, ale nie chcą inwestować w pewne rozwiązania, nie są dla nich priorytetowe, to jest okej. A z drugiej strony osoby o przeciętnych zarobkach są w stanie w pewne rozwiązania zainwestować tylko dlatego, bo chcą, bo tego pragną i czują, że zasługują na jakość. Czują po prostu, że jest to dla nich najlepsze rozwiązanie i chcą dla siebie to zrobić i tyle. Na przykład nauka języka czy inne, inne tematy są dla nich priorytetem, <laughs> a inne, in, na przykład nie lubią inwestować w markowe ubrania. Przykładowo. Ale lubią super doświadczenie w restauracji. Widzisz, inne osoby uwielbiają torebki, ale wolą gotować w domu. Rozumiesz? I to nie do końca ma znaczenie, kto ile zarabia, a to, na co chce wydawać, czego pragnie i co lubi. I bardziej tutaj w tym kierunku, więc żeby zapewnić jak najlepszą jakość, jak najlepszy wyróżnik i też coś takiego, żeby ktoś pomyślał, że on chce uczyć się właśnie z tobą. On chce korzystać z twojej wiedzy, być w twojej energii i żebyś go prowadziła przez to doświadczenie. I to jest tutaj fundamentalne. I zobacz, jak wchodzisz na ten, na tę przestrzeń tak zwaną premium, no to nagle okazuje się, że tam jest mało osób, więc mało konkurencji. No to więc jeszcze jak doprecyzujesz swój wyróżnik, to uh, <laughs> jesteś jedyna. I nagle nie ma. <laughs> Nie ma z kim konkurować, bo po prostu nawet jak są te osoby, które też ym, poruszają się w tym segmencie, to one mają swoje wyróżniki. I tyle. I, i każdy znajdzie miejsce dla siebie i też y, osoby korzystające y, mogą znaleźć osobę, która, y, która im pasuje. Więc to jest taka strategia, którą bym polecała. Myślę, że naprawdę bardzo duży temat mm, związany z levelem pierwszym rozwoju top lektorki, ale oczywiście to jest cały czas tak, że um, to nie jest tak, że my kończymy pierwszy level, um, wchodzimy na drugi i tam są nowe rzeczy i już do tych pierwszych nigdy nie wracamy. Oj nie, bo to jest tak, że <laughs> na każdym levelu, gdy nam się okazuje, wydaje nam się, że my już opanowałyśmy naprawdę te tematy, to okazuje się, że mogą być jeszcze głębsze, że możemy ich doświadczać na jeszcze większym poziomie głębi i to nie był koniec, <laughs> że cały czas powtarzamy pewne tematy, tylko coraz głębiej, coraz głębiej, czyli jak na przykład wyzwaniem na początku dla Ciebie było wstawienie rolki, jakieś pierwsze ogłoszenie i tak dalej, to im dalej w las, okej, pomyślałabyś sobie, że na levelu trzecim to już nie jest dla Ciebie żaden problem, ale wtedy jest większy poziom głębi, bo już na przykład zajęcie stanowiska na jakiś temat albo reakcję społeczeństwa, masz też coraz większą publiczność i różne komentarze i wtedy przeżywasz na przykład doświadczenie widoczności na większym poziomie głębi, bo nagrać rolkę dla Ciebie, czy tak jak ja teraz wychodzę na live'a, to jest luz, nie? Ale wchodzą jakieś tam głębsze elementy. I o tym wszystkim porozmawiamy sobie na bezpłatnym wyzwaniu, na które Cię serdecznie zapraszam. Trzy levele top lektorki. Zaczynamy już w poniedziałek piętnastego września i będę prowadzić Cię na zamkniętej grupie na Telegramie, Ciebie i inne lektorki, może też i panów. Zobaczymy, czy dołączą. A wiem, że mamy tutaj też w społeczności panów, więc zapraszam serdecznie. I przeprowadzę Cię przez takie trzy dni, trzy audiolekcje. Do tego będzie zadanko, żebyś mogła od razu sobie wdrożyć. I uwierz, nie zawiedziesz się, bo będziemy rozmawiać holistycznie. Teraz na tych live'ach wybieram taki pojedynczy temat, który poruszam, a na grupie nagram się tak ogólnie w danym poziomie, co jest ważne, co należy dopracować, doprecyzować, żeby przejść na dalszy etap i może też zobaczysz, że coś jeszcze wymaga zaopiekowania, nie? Na tym poprzednim. O, widzę serduszka, <laughs> dzięki. <laughs> Więc zapraszam, zapraszam gorąco. Wyzwanie jest bezpłatne. Tak jak opowiadałam w dzisiejszym live'ie, mogę na to pozwolić sobie też, żeby, żeby po prostu Was zaprosić, ale nie byłoby to możliwe, jakbym cały czas ładowała w te tanie, tanie, tanie rozwiązania. To właśnie dzięki nim można dojść do tego etapu, kiedy można pozwolić sobie też na pewne rozwiązania bezpłatne. No, taką strategię promuję. Są oczywiście różne, nie ma tak naprawdę gorszych i lepszych. Każda niesie jakieś ryzyka, ale każda niesie też jakieś radości. Więc do Ciebie należy też wybór, w jaką, w jaką strategię wchodzisz, bo też czasami, to może tak na koniec tylko poruszę, że jest czasami taki temat, że no ktoś wystawia na przykład produkty za bardzo niską cenę i cały czas na tym się opiera, czyli to jest ta pierwsza strategia, o której mówiłam, wchodzenie w skalę. No i tutaj radość jest przeogromna, jeśli <laughs> mnóstwo osób zamawia, no bo wtedy wiadomo, jest, łatwiej jest komuś nawet obcemu z tak zwanego zimnego ruchu <laughs> się zdecydować. Jeśli ty masz jakiś produkt za trzydzieści czterdzieści złotych, no to łatwiej jest zaryzykować. To, to nic niejako, no nie jest to w jakiś sposób ryzykowne. No i dopaminka skacze, nie? No bo są kolejne zamówienia, kolejne zamówienia, fajnie. I potem jest wielki post na Instagramie, kampania na ileś tam tysięcy i tak dalej. I albo o, jeszcze lepiej, na przykład dwieście klientek, coś tam. Tylko że potem musimy sobie zadać pytanie, ile poszło na reklamę, ile poszło na zasięg, albo z jakiej pozycji też ta osoba startowała, czy ma już na tyle dużą społeczność, że może sobie pozwolić na tego typu produkty, bo to właśnie jest efekt skali. Albo musimy dojść do tych osób, czyli bardzo dużo wydać na reklamy, albo mamy już może taką społeczność, chociaż wśród tutaj moich dziewczyn, które ze mną rozmawiają, zazwyczaj jest ten problem, że raczej ta społeczność jest mniejsza. Dlatego, dlatego też mówiłam o drugiej strategii korzystnej.
No i, i tutaj trzeba sobie zadać też pytania, czy te dwieście klientek to było po dwadzieścia złotych na przykład, czy po, po ile, tak? I ile też było na reklamę. I okej, to jest jedna ze strategii, w porządku, ale niesie, tak jak mówię, ze sobą minusy. Z drugiej strony strategia marki premium no nie zawsze niesie taką potężną dopaminkę, bo jednak inwestycja w jakiś program high ticket jest poważniejszą decyzją. Nie jest czymś takim, w co można zaryzykować tak po prostu, bo ktoś zobaczył reklamę, ale jest tutaj potrzeba właśnie działań też organicznych, internetowych i tak dalej. Ale wystarczy, że kilka osób uwierzy w Wasze rozwiązanie, nawiązujecie z nimi dużo głębszą też relację. To też jest bardzo istotne, że znacie swoje klientki, że ta relacja jest głęboka, że możecie dokładnie wejść też w problemy, w problemy w, i też zaoferować nowe rozwiązania później tym, tym osobom albo udoskonalać swoje programy. Więc to jest też bardzo, bardzo taki fajny kawałek tego, jak można pomagać strategii marki premium. No ale tutaj niestety nie zawsze po prostu to się spotyka ze zrozumieniem i z takim najazdem, że nagle wszyscy chcą inwestować w to rozwiązanie, bo tylko te wybrane osoby, ale już takie, takie na maksa pasujące do Was i to jest niesamowita radość, ale na którą czasami trzeba poczekać i nie wszystkim starczy cierpliwości. Stąd też nie każdy decyduje się na wejście na segment premium, ale jeśli Ty się na to zdecydujesz, to naprawdę warto. Szczególnie jak jesteś małą, początkującą marką z małymi zasięgami, zdecydowanie do rozważenia. No dobra, <laughs> dzięki śliczne za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam na wyzwanie trzy levele top lektorki. Link znajdziesz w bio albo w opisie. No i zapraszam serdecznie. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Startujemy już piętnastego. Dzięki za oglądanie. Pa!